Mamy wskazać przedział, do którego należy rozwiązanie takiego oto równania pozornie kwadratowego. Ale tylko pozornie, ponieważ x do kwadratu będzie również po lewej stronie. Tam nawet mamy wzór skróconego mnożenia do zastosowania. Przecież jeśli zmienimy kolejność dodawania, to mamy tutaj wprost takie a minus b pomnożone przez a plus b. Także wykonajmy ten wzór skróconego mnożenia. Dostaniemy a do kwadratu, czyli w naszym przypadku x do kwadratu, odjąć b do kwadratu, czyli u nas 5 do kwadratu. To pozwala na redukcję x do kwadratu i pozostanie jedynie 3x. Zostawmy to po lewej stronie i po prawej stronie mamy 5 dodać 25, co daje 30. Po podzieleniu obu skrajnych stron tego równania przez 3 dostaniemy x równe 10. Szukamy dziesiątki. No w tym przedziale na pewno nie. No i tutaj będzie od dziewiątki do piętnastki, także tutaj będzie właściwy przedział. Jeszcze spójrzmy na pozostałe przedziały. To są wszystko przedziały rozłączne, także te dwa pozostałe odpadają.